Witajcie, witajcie kochani, dzień dobry. Z tej strony Agnieszka Jaroszewska i Ania Pełczyńska-Kuntze w naszym cyklu Zdrowo Zakręcone.
Dzień dobry. Ania Pełczyńska, że się z nami przedstawi. Witam, witam, witajcie.
Tak, jak zawsze motywujemy, inspirujemy. Dzisiaj tematem przewodnim, bohaterem tego odcinka będzie woda, konkretnie woda wodorowa, woda alkaliczna. Opowiemy Wam dzisiaj dlaczego, a między innymi dlatego, że z Anią bardzo silnie propagujemy nawyk nawadniania. Wydaje to się być bardzo oczywiste, natomiast permanentnie osoby są odwodnione, nienawodnione, dokładnie i warto ten nawyk wprowadzić i pić dużo wody i zaraz Wam jeszcze raz powiemy dlaczego. Powtarzamy niektóre informacje, ale to dlatego, żeby się utrwaliły i żeby było to jasne i przejrzyste.
Dodam od razu, że trochę wystraszymy, jak pokażemy, ile różnych rzeczy może się dziać, kiedy nie pijemy wody, więc dajcie się przestraszyć, żeby się dać zmobilizować.
Tak, dlaczego warto i należy pić wodę alkaliczną? Dzisiaj zaczniemy od tego, między innymi, co to jest woda? Jest to niesamowita, cudowna substancja, wszechobecna w przyrodzie. Jest to podstawa wszelkiego życia i często jest właśnie niedoceniana, nieszanowana. Nieodzowny jest jej wpływ jakości wody pitnej na funkcjonowanie naszego organizmu. I tylko, moi drodzy, krystalicznie czysta woda o właściwych parametrach jest w stanie poprawić nasz stan zdrowia, nasze funkcjonowanie, nawodnić nasze komórki, a wiadomo, woda jest potrzebna do wszystkich procesów metabolicznych. I tutaj mam taki cytat. Stan naszego zdrowia jest wypadkową jakości i ilości spożywanej wody. Jest to cytat z książki Freiduna Batman Helidża, autora właśnie relacji.
Bardzo dużo mówiącym tytule, prawda? O bardzo dużo mówiącym tytule, bo tytuł tej książki jest taki: nie jesteś chory, jesteś odwodniony.
Tak. Dokładnie. I doktor przytacza mnóstwo przypadków, sytuacji, kiedy zwykła woda pomogła ludziom wyzdrowieć. Między innymi ponad 3000 osób pomógł pozbyć się choroby wrzodowej, więc to już jest też naprawdę fascynujące. I takich przypadków w książce jest mnóstwo, ale nie o tym dzisiaj będziemy mówić. Zapraszamy na inne nasze filmiki. Ze wszystkich składników woda występuje w komórkach w największych ilościach. 70 do 98%. Aniu, powiedz, w czym bierze udział?
Najwięcej wody zawiera mózg i to już też jest dobra, ważna informacja, która pokazuje, że co się dzieje, jak nasz mózg przestaje pracować, tak? Że wysiadają nam wszystkie <laughs> procesy i wszystkie narządy, kiedy mózg przestaje dobrze funkcjonować, a objawia się to często brakiem koncentracji, totalnym zmęczeniem.
No i właśnie, zawsze radzimy, jak boli cię głowa, wypij szklankę wody, dlatego że to jest rzeczywiście pierwsza rzecz, którą trzeba skontrolować i którą wziąć pod uwagę, kiedy cokolwiek z nami się dzieje, kiedy gdziekolwiek się pojawia ból, kiedy dopada nas jakaś niezrozumiała niemoc. Wtedy pierwsza rzecz, którą powinniśmy robić, to wziąć szklankę wody. Agnieszka na wstępie co prawda powiedziała, że zwykła woda. No ja bym tu polemizowała, czy zwykła woda, do której mamy teraz dostęp, jest rzeczywiście w stanie nas uleczyć, ale my to Wam właśnie chcemy opowiedzieć. Nie będę tutaj odczytywać tych sytuacji, tych wypisanych przez nas informacji na temat tego, co się dzieje, jak woda jest w organizmie i jak nas wspiera, bo to sobie każdy będzie mógł poczytać, kiedy już będzie oglądał nasz webinar. Więc w każdym razie zobaczcie, jaka ilość jest tego, jaką funkcję woda spełnia i jak wielopoziomowo działa na nasz organizm.
Dokładnie. Tak jak Ania powiedziała,
Parametry wody są bardzo istotne i to chyba w następnym mamy slajdzie.
tak, mózg, serce, płuca i prawie wszystkie nasze struktury potrzebują wody do prawidłowego funkcjonowania. Jeśli jej nie dostają, niestety zaczyna nam tutaj zdrowie szwankować. Natomiast jakie powinny być parametry wody pitnej, to jest tutaj ważne, bo tak jak mówimy, nawadnianie, nawadnianie, ale co pić? Przede wszystkim woda nie powinna zawierać chloru i żadnych organicznych pochodnych substancji, soli metali ciężkich, związków azotowych, pestycydów, bakterii, wirusów, grzybów, pasożytów. Nie powinna zawierać fekaliów i prostych związków organicznych, a także ksenobiotyków, czyli to jest większość trucizn i leków. Niestety duża część tych substancji w naszych wodach kranowych jest, a to dlatego, że wodociągi oczyszczają wodę tylko mechanicznie. Na żadnym etapie woda nie jest oczyszczana chemicznie, nigdzie nie jest usuwana chemia z tej wody. I tutaj musimy się temu przyjrzeć dobrze, żebyśmy zadbali o własne zdrowie, żebyśmy wiedzieli, jaką wodę pić i jak ją sobie możemy uzdatnić. My w tym celu też zapraszamy na takie niezobowiązujące, bezpłatne konsultacje będziecie mieli <laughs> na końcu tego nagrania namiary na nas, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaką wodę, to znaczy jeżeli chcecie sprawdzić, jaką wodę pijecie, a jaką wodę powinniście pić, to zapraszamy. Także tego woda nie powinna zawierać. Niestety w naszych kranach te substancje są, płyną i jak najszybciej musimy je...
Może właśnie tu przy tym zdaniu twoim, Agnieszka, to kiedy mówisz, że w naszych kranach woda nie powinna i że niestety nie da się tego usunąć. Chciałabym powiedzieć, że ta woda dlatego w kranach ma te związki, bo ta woda w ogóle, z której jest czerpana woda do wodociągów, zawiera, czyli wszystkie jeziora, rzeki mamy zanieczyszczone, no a skąd pobieramy wodę? Przecież nie z księżyca, a nawet jeżeli spod ziemi, to ona też jest już skażona niestety, te głębinowe wody, tak donoszą badacze, że te głębinowe wody też już są skażone, więc czerpiemy z takich źródeł i to, o czym wspomniałaś, że chemicznie nie jest oczyszczana, oczywiście, że nie, bo nie ma takich metod, ale jedyne co jest dobre w tym oczyszczaniu takim masowym, miejskim, no że tam bakterie są likwidowane przy pomocy właśnie tego chloru, który jednak w jakimś sensie zostaje w tej wodzie rozpuszczalnej.
Tak, także kółko się tutaj zamyka, mimo wszystko mamy później chlor w wodzie i często ta woda pachnie chlorem, ale słuchajcie, jeżeli chcecie wiedzieć, w jaki sposób mamy tą wodę sobie uzdatnić, to zapraszamy do nas. Jakie by...
No i właśnie to może ja teraz jeszcze dopowiem, że ten pierwszy, poprzedni slajd mówił, jaka woda, czego woda nie powinna mieć i jaka nie powinna być, natomiast jakie powinny być te parametry, też dobrze wiedzieć, prawda? Nie tylko czego nie, ale co tak. Czyli woda powinna być biologicznie dostępna dla komórek, łatwo przyswajalna, a to powoduje sytuacja, kiedy napięcie powierzchniowe klastra komóreczki wody nie jest wysokie, to można opisać w ten sposób, tak? Dlaczego mydło zmywa brud? Dlatego, że zmienia się napięcie powierzchniowe na skórze i wtedy ta woda jest w stanie dotrzeć i usunąć te zanieczyszczenia. I to samo, jeżeli dostarczymy wodę, która ma, komóreczka wody ma napięcie powierzchniowe zupełnie inne, czyli jest płaska, a nie okrągła, dokładnie tak to wygląda, to wtedy przylega do błony komórkowej i jest wchłaniana z radością i w szybkim tempie. I również stopień mineralizacji wody jest ważny, on powinien być niski. Tutaj mamy dużo przekłamań mówiących o tym, że powinniśmy pić minerały z wodą. To nie jest prawda, woda jest naszym rozpuszczalnikiem, natomiast minerały dostarczamy z pożywieniem, z warzywami, owocami. No i ta strukturyzowana woda, też o niej się dużo mówi, ludzie często mrożą wodę, żeby uzyskać ten efekt strukturyzacji. I ostatni już ważny element, że ona powinna mieć pH zasadowe. Nasze organizmy w większości są zakwaszone poprzez złe nawyki żywieniowe, stres i leki. No i ta woda zasadowa będzie leczyć wręcz, uleczać ten problem, tak, zakwaszenia tkanek, zakwaszenia płynów komórkowych. Oddaję Ci głos, Agnieszka.
Tak, zakwaszenie to nic innego jak przewlekła, utajona, bezobjawowa kwasica metaboliczna. Jest ona bardzo groźna dla naszego organizmu i zaraz powiemy dlaczego, ale przytoczymy tutaj cytat z książki Roberta O. Younga, Cud pH.
Jest tylko jedna choroba i jedna przyczyna tej choroby. Nadmierne zakwaszenie organizmu. To właśnie płyny Twojego ciała decydują o zdrowiu, dlatego kluczem do długiego życia jest utrzymanie spójności wewnętrznych płynów przez proces nawadniania ciała alkalicznymi płynami. Pamiętaj, że komórki Twojego ciała mogą być zdrowe, jeśli pływają w zdrowym i czystym środowisku wolnym od toksyn i nadmiernego zakwaszenia. Także to jest jeden cytat. Drugi odnośnie...
Warto wspomnieć w tym momencie jeszcze, przepraszam, że badania też dowiodły, że komórki rakowe rozwijają się wspaniale w zakwaszonym środowisku. Kiedy to środowisko zmieniamy na zasadowe, one nie mogą przetrwać, więc to jest też bardzo ważny, istotny element.
Tak, dlatego tak z Anią propagujemy, żeby w miarę możliwości odkwaszać się na bieżąco. Załóżmy dla miłośników kawy, po każdej kawie co najmniej dwie szklanki wody, najlepiej alkalicznej jest sobie wypić. Taką wodę alkaliczną też możemy mieć w swoich domach, w swoich kranach i na to mamy rozwiązania. A teraz drugi cytat. Utajona kwasica metaboliczna niskiego stopnia objawiająca się niskim pH macierzy jest źródłem typowych chorób cywilizacyjnych, z którymi nie jest sobie w stanie poradzić współczesna medycyna akademicka. Od pH macierzy nie zależy bezpośrednio nasze życie, ale zależy od niego jego jakość. To powiedziała pani Anna Zagórska. I teraz, kochani, zobaczcie, pierwszymi symptomami zakwaszenia, mamy tu całą listę i tak chociaż troszeczkę, że tak powiem, naocznimy. Jakie to mogą być objawy? Jest to duży brzuch, obfita tkanka tłuszczowa, baryłkowaty kształt tułowia, cienkie nogi, sztywność stawów, mało elastyczna wiotka skóra, podpuchnięte oczy, które zwiastują kłopoty z nerkami, przewlekłe bóle niewiadomego pochodzenia. Ja tutaj dodam, że na bóle świetnie też woda alkaliczna działa, co między innymi poparł w swoich badaniach autor książki, którego wspominałam, pan doktor Frey Dun. Syndrom stałego zmęczenia, zły stan zębów, włosów, paznokci, ogólna nerwowość, ciemne kręgi pod oczami, nudności, bóle, zawroty głowy, bóle stawów, niestrawność, stany zapalne skóry, wypryski, trądzik, częste infekcje, nieprzyjemny zapach ciała, gorzki lub kwaśny smak w ustach, wzdęcia, świąd, wypadanie włosów, zgaga. I to są takie pierwsze symptomy zakwaszenia, kiedy organizm do nas mówi do nas tymi właśnie dolegliwościami, a jeżeli na nie nie zareagujemy i jeżeli nadal będziemy ten organizm zakwaszony, to niewłaściwe pH nasze ustrojowe utrzymywać, to co się może stać, Aniu, powiedz nam, do czego może doprowadzić?
No właśnie, to wrzuć następnego, proszę, następny slajd.
Właśnie, bo to, co Agnieszka powiedziała, nie przeskoczył slajd, to, co Agnieszka powiedziała, jest prawdą, to są te bardzo drobne symptomy, które bardzo często, tak już jest wszystko, które bardzo delikatnie nam sygnalizują, a my mamy tendencję je lekceważyć.
Widzisz już, Aniu, ten drugiej choroby?
No ale popatrzmy, jak zlekceważymy takie rzeczy, ja nie będę tu skupiać się na szczegółach, ale wyciągnę te najważniejsze. Takie potem nam grożą choroby jak AZS, na przykład takie rzeczy jak kamienie nerkowe, to już nie są delikatne przypadłości, to już są cierpienia. Wtedy nasz organizm już daje nam jednoznaczny sygnał. Parodontoza, osteoporoza, wszystkie schorzenia pęcherzyka żółciowego, rwa kulszowa, zapalenie jelit, zakrzepica i to już trzeba leczyć, to już trzeba kontrolować pod kierunkiem lekarza, prowadzić organizm. I dlatego dla nas ten temat jest tak bardzo ważny, ponieważ w bardzo prosty sposób możemy nie dopuszczać do takich sytuacji, a jak już jesteśmy w tej sytuacji, którą tutaj widzicie, tych różnych schorzeń, które już nie są banalne, to wtedy pamiętajmy, że jest możliwe odwrócenie, kiedy się przyczepimy do naszego kranika z wodą, z czystą, dobrą wodą, o której zaraz <laughs> opowiemy, i wtedy możemy wspomagać organizm w walce z tymi problemami. Pod kontrolą lekarza robić te rzeczy, które należy, żeby choroba się nie rozwijała, ale definitywnie zwrot o 100 stopni na kierunek wodę. I to jest jedna z podstawowych rzeczy, oprócz ruchu, o którym też ciągle mówimy. Proste i niekosztowne.
Tak, często się zgłaszają do nas osoby z różnego rodzaju dolegliwościami, które mają je już w fazie długotrwałej i przewlekłej, natomiast no oczywiście możemy i dietą, i suplementami starać się wspomóc to wychodzenie z tego procesu chorobowego, natomiast bez wody niestety nam się to nie uda. I moi drodzy, na to wszystko, co wymieniłyśmy, mamy też dowody. <clears throat> Pojawiły się one w ostatnim nagraniu pana doktora Marka Skoczylasa, także odsyłamy serdecznie, jesteśmy niezmiernie wdzięczne za to nagranie. Pozwoliłyśmy sobie tutaj zrobić notatkę z tego nagrania, a to nagranie w filmach poniżej też umieścimy, ponieważ pan doktor zebrał dowody kliniczne właśnie na to, że to wszystko działa. Słuchajcie, wątroba.
Dokładnie dotyczy to wody i właśnie może tutaj przeskoczymy trochę, że nie chodzi o to, żeby pić byle jaką wodę. Mówimy tu o konkretnej wodzie i tutaj jest mowa o wodzie wodorowej. I nie będziemy tutaj się rozwodzić na ten temat, bo jak posłuchacie doktora Skoczylasa, to będzie to dosyć jasno wytłumaczone, ale chcemy pokazać właśnie, jaki to może mieć ogromny wpływ na nasze zdrowie. Proszę Cię, Agnieszko, kontynuuj.
Jeżeli chodzi o wątrobę, to woda wodorowa może nam pomóc Może pomóc chorym na wirusowe zapalenie wątroby. Woda taka w znaczący sposób zmniejsza stres antyoksydacyjny i zmniejsza bliznowacenie u osób, u których wątroba jest niszczona przez wirusy WZW. I to na tym przeprowadzone były badania już w 2013 roku, że podawanie wody wodorowej w ilości w okolicach 1,5 litra dwa razy dziennie przez 6 tygodni poprawiło w znaczący sposób czynności wątroby, a także zmniejszyło wskaźniki stresu oksydacyjnego. Więc też dążę do tego, że może świetnie nam zadziałać tutaj w profilaktyce.
Ja może powiem o oczach teraz. Woda wodorowa również zmniejsza uszkodzenie oczu, a wiele osób ma problemy z zaćmą, z jaskrą, z zwyrodnieniem plamki żółtej, z wysokim ciśnieniem w oku. I tu też doktor Skoczylas przytoczył dokumenty mówiące o tym, że istnieją dowody na to, że woda wodorowa może poprawić regenerację oczu.
No, co prawda te badania były prowadzone na gryzoniach, ale podejrzewam, że również będą miały korzystny wpływ na nasze organizmy. Cukrzyca. Badanie, w którym wzięło udział prawie 40 pacjentów z cukrzycą typu 2, udowodniło, że picie wody wodorowej w ilości 1 litra przez 2 miesiące w znaczący sposób zmniejszyło insulinooporność. Paradontoza. Już wcześniej Ania.
Następna paradontoza, tak, to też dowody na to, że i to jest też problem cywilizacyjny, bo rozmawiam z ludźmi, z moimi klientami i wiem, że to nie jest mała, rzadko zdarzająca się przypadłość. Ludzie cierpią z powodu paradontozy. A dowody mówią, że 5 szklanek wody wodorowej w odstępie co najmniej 2 godzin przez 2 miesiące w znaczący sposób zmniejsza zapalenie dziąseł. I to jest w Japonii przeprowadzone badanie w 2015 roku, czyli już jakiś czas temu.
Choroby autoimmunologiczne. W tym przypadku woda wodorowa obniża stany zapalne. To jest bardzo istotne nie tylko dla osób, które już mają manifestacje, ale w ogóle dla wszystkich. Też powinniśmy ze stanami zapalnymi walczyć. Woda wodorowa może okazać się korzystna u wszystkich osób z chorobami autoimmunologicznymi, które przebiegają właśnie ze stanem zapalnym. W jednej z chorób autoimmunologicznych, czyli w reumatoidalnym zapaleniu stawów, udowodniono tą zależność i w badaniu przeprowadzonym w Japonii w 2017 roku udowodniono, że stosowanie wody wodorowej już w ilości 1 litra przez jedną dobę przez miesiąc powodowało pojawienie się remisji, a co czwarty pacjent pozbył się większości objawów. Więc słuchajcie, można się domyślić, czy woda wodorowa może być nowej generacji takim lekiem dla nas przeciwzapalnym. No, tak czy inaczej trzeba i należy i fajnie by było ją pić dla profilaktyki zdrowia.
Na pewno.
Natomiast zobaczcie, jak pięknie może pomóc osobom, które już mają te dolegliwości, z którymi borykają się, które im uprzykrzają codzienne funkcjonowanie.
Następna jednostka chorobowa, bo to już trzeba tak nazwać, otyłość. To już jest jednostka chorobowa. Wiemy, że społeczeństwa nie tylko w Stanach Zjednoczonych, jak kiedyś się mówiło, ale już w całej Europie cierpią na nadmiar kilogramów. Wiemy, z czego to wynika. Okazuje się, że stosowanie wody wodorowej bez jakichkolwiek zmian w diecie, do których zawsze oczywiście namawiamy, ale to przyspiesza spalanie tłuszczów i węglowodanów. I badanie, które podsumowało te wyniki, było zrobione w 2011, wykazuje ogromne korzyści właśnie również w otyłości spowodowanej cukrzycą i już w zespole metabolicznym, który jest bardziej złożonym tematem niż tylko samo złe odżywianie, brak ruchu czy stres. Także otyłość jako choroba cywilizacyjna, tak traktowana, może być też wspierana przy pomocy dostarczania właśnie wody wodorowej.
Przy leczeniu onkologicznym również były prowadzone badania i zgodnie z badaniem przeprowadzonym w 2011 roku w Stanach Zjednoczonych woda wodorowa może być cennym uzupełnieniem chemioterapii i radioterapii. Jeśli ktoś ogląda ten odcinek, to akurat się mierzy z którymkolwiek z tych problemów, to odnośniki do tych badań można oczywiście znaleźć w nagraniu pana doktora Marka Skoczylasa na jego YouTubie pod filmikiem o wodzie wodorowej, także bardzo serdecznie zapraszamy, bo będzie można ewentualnie, jeżeli ktoś zajmuje się tutaj tematami onkologicznymi, zgłębić jeszcze. I we wnioskach z tego badania czytamy, że codzienne spożycie wody wodorowej jest nową strategią terapeutyczną poprawiającą jakość życia po ekspozycji na napromieniowanie. Picie wody wodorowej
A dlaczego? Dlatego, że ona odtruwa, prawda?
tak, i chroni właśnie tkanki przed stresem antyoksydacyjnym, który jest wywołany przez napromieniowanie. I tutaj nie tylko o to chodzi, natomiast też na co dzień, nawet osoby, które gdzieś nie mają tych tematów, to wolne rodniki i tutaj jakby na to jest narażone każdego dnia, są narażone nasze komórki ze względu na zanieczyszczenia środowiska, na stres i te wszystkie jakby przemiany cywilizacyjne, które nam towarzyszą. Więc warto również pić wodę wodorową. Najważniejsze jest to, że przy chorobach onkologicznych nie było pogorszenia efektów tej radioterapii, także to też jest tutaj istotne. Woda wodorowa też poprawia temat związany z narządem słuchu.
Chcesz to omówić?
Nie, tobie zostawiłam.
Okay. No właśnie, w dużych miastach mamy ten problem, że jesteśmy narażeni na wysoki poziom hałasu. Nie zdajemy sobie z tego sprawy. Te badania również były przeprowadzone na gryzoniach, które miały problem ze słuchem. I jest przekonanie głębokie, że również odnosić się to będzie do ludzi. I to badanie było zrobione w 2012 roku w Chinach. Woda bogata w wodór może złagodzić utratę słuchu wywołaną hałasem przez ochronę komórek ucha, tego ślimaka ucha, po intensywnej ekspozycji na hałas. No tutaj to już jest bardziej skomplikowany temat, tutaj dużo więcej można by na ten temat powiedzieć, ale jest to nadzieja dla tych, którzy mają ten problem. Natomiast następny slajd, który jest tutaj, ja pozwolisz, że ty dopowiesz, a ja jeszcze też tutaj dwa słowa. W moim doświadczeniu jako diagnosty i jako naturopatki, alergie są objawem, te nabyte alergie niewrodzone, są objawem zanieczyszczenia, ogromnego zanieczyszczenia organizmu. A cóż, woda właśnie organizm oczyszcza, więc wszelkiego typu alergie nabyte można wspierać ich leczenie, wydobywanie organizmu z tego bagna tych zanieczyszczeń poprzez picie wody i to właśnie wody wodorowej. I nigdy nie patrzę na alergię jako na chorobę, z którą będziemy zwalczać tylko i wyłącznie przy pomocy leków antyhistaminowych na przykład, czy przez odczulanie, ale jako naturopatka myślę, że trzeba zajrzeć w głąb organizmu i pomóc mu oczyścić się, żeby mógł właściwie reagować na te ewentualne alergeny, które przy zdrowym organizmie przestaną być alergenami dla niego.
Tak, Aniu, a ja tutaj jeszcze dodam ostatnią nowość, którą przeczytałam właśnie w książce poświęconej wodzie, a o tym nie wiedziałam. Natomiast mówiłaś o lekach antyhistaminowych. Zarówno przyjmowanie tych leków, jak i innych leków z grup leków przeciwbólowych należy poprzedzić, wypijając co najmniej 2,5 litra wody wcześniej przed zażyciem takiego leku, żeby zniwelować ewentualne tematy związane z uszkodzeniem, czy wątroby, czy nerek przez te leki, bo wiadomo, one mają niekorzystne. Natomiast w dzisiejszych czasach leki to są permanentnie nadużywane. Dużo osób łyka leki przeciwbólowe, a to nawodnienie przed przyjęciem tych leków ma tutaj bardzo, bardzo ważne znaczenie profilaktyczne. Także 2,5 litra wody mniej więcej w przeciągu bodajże doby przed zażyciem tych leków przeciwbólowych. No i cóż, woda wodorowa.
Tylko że nie zawsze wiemy, że będzie trzeba użyć leków bólowych.
Tak. <laughs> Ale porządnie się nawodnić przed jego zażyciem właśnie.
Lepiej robić tak, żeby one nie były potrzebne. Tak, regularnie się nawadniać w razie W tak zwane.
Wtedy nie będziemy miały tego problemu.
Ale
Zresztą przez powłoki ciała, przez jakby codzienny metabolizm, my tak naprawdę 2,5 litra mniej więcej tracimy w ciągu doby, więc my powinniśmy to uzupełniać chociażby, żeby wyrównać nasz bilans tutaj, jeżeli chodzi o gospodarkę.
powtórzymy jak mantra, 30 ml na kilogram ciała to jest minimum, minimum. A jak się chcemy oczyszczać, to powinniśmy to zwiększać.
Minimum, dokładnie.
No i teraz właśnie, jak pić dużo wody? Ja mam na to receptę i Agnieszka też. Będziemy pić wodę i chętnie będziemy ją pić, kiedy będzie czysta, rzeczywiście czysta. A jak ją oczyszczać? No, mamy na to pomysły, mamy na to radę. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak uzyskać wodę wodorową we własnym domu, jak wspierać swoją regenerację i myślenie o swoim organizmie, wspieranie swojego organizmu przez picie zdrowej, czystej wody i jaka ona jest u Was w tej chwili, to zapraszamy do kontaktu, zarówno Agnieszka, jak i ja. Jeżeli chodzi o badania takie podstawowe, możemy zrobić w swoich gabinetach, niestety w Poznaniu <laughs> i w okolicach, ale zapraszamy też do kontaktu przez maila lub telefonicznego, żeby porozmawiać i wyjaśnić może pewne kwestie, które nie zostały wyjaśnione tutaj w tym naszym webinarze.
Tak, także chętnie odpowiadamy na Wasze pytania zadawane, czy drogą mailową, czy telefonicznie, jakkolwiek. A tymczasem my życzymy Wam dużo zdrowia, <laughs> dużo uśmiechu i
Dobrego nawodnienia.
dobrego nawodnienia. Zaczynajcie każdy dzień <laughs> szklankami, co najmniej dwoma szklankami czystej, zdrowej wody i będzie cudownie. <laughs>
Do zobaczenia w następnym spotkaniu.
Serdecznie do zobaczenia na następnym spotkaniu. Pa!